Siemano, cześć, czołem, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play uh, Batman. Właśnie odebraliśmy nasz wybuchający żel z Batmobilu. Należy coś zbadać teraz. Jakąś rzecz. Pewnie. Tu coś jest.
Strange. This is Gordon's pipe. Barbara gave it to him.
Skan spacją, dobra.
There's no way I'd leak it.
Skanuję. Co to jest?
Wild Country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks.
Znowu czegoś będziemy szukać?
Left me a trail to follow.
O, tam coś jest.
Oracle, I found a pipe. It has your father's initials on it.
O, możemy przetestować nasz piękny, wybuchający żel.
It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it.
Dobra, skończcie gadać.
Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara.
Czyli ten Gordon, którego szukamy, żyje. Zostawił nam fajkę, jego, fajkę, fajka, fajka, fajka. Nie wiem, czy to nie, raczej nie wodna, nie, nie znam się. Bynajmniej możemy dzięki tej fajce tylko teraz odszukać. Przetestuję, jak działa. Prepare. Detonate. <laughs> Haha, pięknie, zburzyliśmy słabą strukturę. Zbieramy trofeum i zyskujemy oczywiście nasz ukochany dwieście punktów. Dobra. Za śladem tabako. Co to jest? Co to było? Nikotyna. Znowu nikotyna. Raczej... A nie, to jest ten ślad, którego szukamy.
The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back on Gordon's trail.
Another way. No oczywiście.
The wall ahead is weak enough for my explosive gel to blow through and open up a new path.
Bardzo skomplikowana i ukryta ścieżka. <laughs> Pięknie. Wyjdźmy z trybu detektywskiego i śmigamy dalej. Dobra, space to open. A więc openujemy. O, Zaz is continuing. Kurde, nigdy nie zdążę tego przeczytać. Aczkolwiek... Aczkolwiek ktoś tam teraz jest. F-kę. O, tam mamy jakąś kolejną... Kolejną ścianę, którą możemy zburzyć. Ale możemy tam jakoś się dostać? Nie możemy chyba. Tu kolejna znajdźka, kurde, tych znajdźek jest od cholery. Ale trzeba chyba w dalszym etapie gry z nich skorzystać, ponieważ nie mamy chyba teraz odpowiednich umiejętności. Okej. Tymczasem wróćmy do gry. Tam są swoi czy wrogowie? Wrogowie, oczywiście. Ale i tak musimy szukać. A, po cichutku się zakradniemy. I zdupcymy ich. Mam nadzieję, że koleś mnie nie słyszał. Cichutko, cichutko, cichutko. Pięknie. I chodź ty teraz. O, już myślałem, że odwaliłem jakąś manianę. Ale ładnie ich prześwietla. Dobra. A my musimy szukać naszego Gordona i tylko gdzie on sobie te ślady? Tutaj. A, myślałem, że tam możemy wejść. Trudno. Później kiedyś tam może wejdziemy. Tam jest pewno znowu... Nie, nie to, to jest swój. Już myślałem, że będę musiał go jakoś po cichu zdjąć. Aczkolwiek swoich nie ma potrzeby bić, co nie? <laughs> Dobra.
Lecimy za śladami tabako, to nikogo nie ma. Tam jest grupka. O, tam trzeba będzie ich ładnie spizgać pewnie. To złapmy się. Hmm, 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 hmm. Dobra, od góry ich jakoś zaciukam. Co tu mam? Jakieś batrangi tylko. I kontra, dobra. O kurde, na z kija chcę walnąć. Sam masz z kija. No kurde, klikałem przecież cały czas. Chyba trzeba w odpowiednim momencie kliknąć ten, ten. Tą kontrę. <laughs> Kurde, nie zdążyłem. Ale jednego zdążyłem za to ogłuszyć. <laughs> Składają się jak origami. I w mordę. O, kolejne szczeneczki. Ładnie szczeneczki sobie sobie strącimy, co doda, doda nam więcej punktów doświadczenia. Pięknie. Dobra. Mm, tędy, tutaj, tutaj. Tu trzeba iść. Znowu budynki. O, się wbił na pełnej. Dobra. Co my tu musimy zrobić? Is there generosity on uh, benefits on the way?
Hey, scram, Bat! This is my me time.
Co ty chcesz ode mnie?
Wouldn't you like Shut up!
Gdzie jest Gordon, ty gruba świnio? <laughs> Kto to jest? To jest ten, kogo szukamy? Chyba nie.
I'm sorry, Puddin'. Don't be angry with me.
No dalej, skończcie gadać.
Sorry, B-Man. You'll have to find another way. Goodbye now.
Czyli co, ten się nie dostaniemy?
This way's blocked. Better search outside for another way in.
Mhm. Ja jeszcze w to wlosnę. Jak ty chodzisz? Ciele peto, dobra. <laughs> Chciałem z bara drzwi wyważyć, trochę mi się nie udało. O, musimy znaleźć coś na zewnątrz. Zobaczmy na dachu. No tu raczej zbytnio krzaki są, żeby cokolwiek tu było. Dobra, jak zwykle lewą stroną pójdziemy jako pierwszą. O i proszę. Od razu coś jest. To co? Znowu użyjemy naszego magicznego żelu i wypierdzielimy dziurę. Zobaczcie, się jak blisko walnę. A, nie jest Batman, jest kurde. Pff, eksplozjoodporny. Szukałem słowa odpowiedniego. <laughs> Trochę mi to zajęło. Inteligencja nie jest moją najmocniejszą stroną. <laughs> Dobra, myślę, że to można otworzyć.
Jest to znowu gaziak? Nie, zdaje mi się. Już myślałem, że... A nie, chyba gaziak. A, jednak nie. Dobra, tu mam jakąś znajdźkę kolejną. Ale, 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 ale... Tam coś jest. <laughs> Ale nie można się tam dostać. Co za shit. No tu jest, dobra. Trochę kombinacji. Ale w sumie doświad- punkty doświadczenia zawsze się przydadzą, co nie? Mam nadzieję, że dobrze idę. No to wychodzi, że tragizmu nie ma. Dobra, stąd przyszliśmy, tu musimy znowu iść. I gdzieś tu była nasza znajdźka, kochana. Znajdźko, gdzie jesteś? Tutaj. Tutaj będzie znajdźka. Pięknie. I kolejne dwieście punktów doświadczenia przyjdzie na naszą stronę. <laughs> Dobra. O. Odblokowałem osiągnięcie. Arkham Analyst. Nie wiem, czy widzicie osiągnięcia, czy też nie. Ale wiecie, że takie odblokowałem. Um, dobra, idziemy tędy, nie ma innej drogi.
Get off of me!
Shut it! Get down there with the others.
Przestań molestować naszą pielęgniarkę.
I'm going.
Tylko ja mogę molestować nasze pielęgniarki.
Why does he need the doctors? I've got to save them.
O kurde, ile ich tu, ich tu jest. Dobra, trzeba jakoś to sprytnie pomyśleć. Zacznę chyba od tamtego. Albo od tego. Hmm. Dobra, nie ma czasu na rozmyślania, od którego zacząć. Więc zacznijmy od tego. O cholera, tam zaraz go nie dostanę. Fru, mam nadzieję, że nas nie zauważysz.
From us.
A, ślepy jesteś jak... Ale słyszał nas, cholera! Ewakuujemy się!
He's up there! Above us!
O, ale ten nie widział!
I'm moving round.
Kurde, trzeba się go schować. Lecę tam.
Over the rail!
Mam nadzieję, że nikt nie widział, ale kurde.
Oh, God. I lost him!
Ocucili ich. Gnoje. Banda decydentów. Cicho, cicho, cicho. Silent takedown, pięknie.
What kind of hospital is this? Looks more like a torture.
Cicho, czy mu się go uda zajść? Mi się go uda zajść? Zdychaj, świnio! Pięknie. O, tam jest jakaś inna znajdźka. Inny rodzaj. To się zajmę później. Najpierw sobie trochę szczenek postrącam.
I hate hospitals. Always gives me the creeps.
<laughs> Nie tylko ty masz ciarki, jeśli myślisz o szpitalu. Szpitalach. Dobra, słyszał nas. A co to jest?
Man down!
Wii!
Man down!
<laughs> Ale kosa piękna. Dostaniesz po mordzie teraz. Okej. I ciebie mamy z głowy. O, tu jesteś, szczeneczko. No dalej, nie mogę się trafić. Jest piękny upgrade'ik do nas. Idzie i co tu upgrade'ujemy? Jakieś zabawki mamy. Co to jest? Auto Protection. Jakieś do min. Na razie min nie mamy, to się przyda. Zdalnie sterowany batrang. Batrang Power. Weźmy sobie zdalnie sterowany, może się przydać.
Clear.
Dobra.
You're safe now.
Zobaczmy, jak to działa. Szkoda, że myszką nie ma sterowania, trzeba strzałkami. Ale roboty robi. Będzie można wymierzać doskonałe headshoty.
Batman, over here!
Dobra, trzeba się chyba do góry, tam porozmawiać z naszymi pielęgniarkami.
Over here!
Zawsze was ratuję, tylko ja was mogę molestować. No dobra, chciałeś coś pogadać? To gadaj.
I know what happened. One minute we were doing our evening rounds, and the next, armed thugs burst into the room and took us hostage.
They have anyone with them?
Ciekawe.
They took someone into the elevator. I couldn't tell who it was.
They obviously didn't want to be followed. The elevator appears to have been powered down. You're going to be okay here.
We'll be fine.
What about the others? We heard gunfire. They could be dead.
Nie będą martwi.
We should go and help.
Oh no, I forgot. Doctor Kellerman was in the patient observation room, and Doctor Chen went to surgery.
And Doctor Young went to X-ray.
Kurde.
Okay, stay here. I'll find the other doctors.
Muszę znaleźć, ile tam było?
Batman saved us.
Trzech?
I never really believed he existed.
Trzech doktorków?
I'll get you out of there. We're gonna be okay.
O, dobra. Locate and save. Dobra, chyba windą trzeba lecieć. Tu mamy windę. Door locked. Chyba nam w tym nic nie pomoże, to że drzwi są zamknięte. Tam mamy jakąś... Ale nie mogę tam doskoczyć. Kurde, jak sięgnąć te wysokie te szyby wentylacyjne? No, pewnie jakiś upgrade'ik albo pik, coś, coś pik. A, interview tape. Po co nam interview tape?
Patient A Z twenty-one.
O, to jest ten Riddleman.
Patient's name is Edward Nygma, also known as the Riddler.
Jak mu było? Nie pamiętam. A, Nigma.
So, Edward, Warden Shaw tells me you've been leaving threatening riddles all over the asylum walls.
Nie mylić z Enigma. Door locked. Hmm.
Again.
One would have to be severely paranoid to put threats into harmless riddles, Doctor Young.
Hmm? Chyba tędy musimy iść.
May I test you with one?
A, dobra. Tak jak myślałem. Is there generosity of a...
Very well.
What is it that walks on four legs, then two legs, and finally three legs?
A, to już było.
A human being. As a baby, it crawls on four legs. As an adult, it walks on two. And in later years, it uses a cane.
Good try. But the answer to all three is a baby.
Stara jak świat zagadka.
True, it crawls on all fours, but cut off its legs and it can only wiggle on two limbs. Give it a Much, it can hobble around on three.
To ktoś
You see?
It's horrible. How can you even joke about that?
Easily, Doctor.
Gdzie musimy iść, kurde?
It's not funny.
Nie, tam jednak. Jakąś manianę jak zwykle odwaliłem. No, ten Riddleman jest trochę sadystyczny, nie powiem, że nie. Ale, ale, ale. Pick up interview tape. Kolejny tape.
Taped interview thirty-nine.
Znowu on, Jezus, nie chce mi się go słuchać już.
Patient's name is Edward Maple. At this point in time,
Aha, mam ten. Nie, to chyba musimy iść później. No dobra, tu jest Medical Facility. Tędy chyba trzeba iść. Kurde, ja się tak plączę po tych korytarzach bez sensu. A, szkoda, że tu nie ma minimapy, nie? Od razu na to ułatwiało przejścia na kolejne etapy. Otwieramy drzwiczki. I gdzie to było? Tik tak, tik tak, new flash. News flash, someone is getting i znowu nie zdążyłem przeczytać. Kurde, za szybko to leci. Gówno. O, tu trzeba iść. Secure ventilation. O, tam coś może być ciekawego. To lecimy! Mam nadzieję, że jakiś kolejny punkt doświadczenia. Chyba że to standardowa ścieżka. Którędy mamy iść? Jak skoczył. Aha, no super. Myślałem, że coś ciekawszego będzie. A tam już zdążyliśmy być. Chociaż nie wiem, czemu teraz to zrobili. Skoro już mamy e, wybuchający żel. X-ray room, tam coś chyba był.
Remember, a happy patient is a quiet patient.
Dobra, no to lecimy na X-ray room.
Doctor Penelope Since joining our team two years ago, the forefront of research into understanding the human mind.
Na pewno tam coś musimy zrobić. Coś ciekawego? W sumie włączę X-ray, a tam ktoś jest. Zaraz ich spukamy i... Ha, i już nie będą.
That's done.
Wypróbujmy sobie zdalnie sterowane batrangi. O! Kilka naraz. Znaczy kilka. Można kilku naraz ściągnąć. O, o to mi chodziło. Dobra, do gleby i buła. Leżeć, leżeć było, leżeć. O kurde, by mnie się sprzątnął, a to by było niefajne. Kapyć na mordę. To jest to, co lubię. Max combo. Trochę więcej doświadczenia zyskamy. X-ray. Już myślałem, że będzie zamknięte. Dobra. To teraz... O kurde, ich tu jest kilku.
Stop your whining and listen good. If anyone goes near you without
Ten motyw chyba widziałem na trailerach. Czyżby tu było drzwiczki?
No, please, no!
O cholera.
Someone tell Joker.
Chyba nie zdążyłem.
Too easy.
Coś odwaliłem. Nie! <laughs> Nie może być!
Nighty night, Bats.
Przecież ty nie zabiłeś, tylko odwaliłem manianę. Dobra, jeszcze raz.
Prove this. I have done exactly as you've asked.
Widzieli mi przez drzwi. Kurde. Muszę jakoś naokoło przejść, bo to było po cichutku. O. Tutaj.
I am quite aware that your job, as you call it, requires friends.
A my sobie wejdziemy górą.
What I want to know is why you chose me.
Chyba się nie da.
Did Joker specify me? Why do...
<laughs> Pięknie dostali ze ściany.
Oh, please, no!
Spokojnie, laski. To tylko Batman. No siema. O, wszyscy padli, ale ona żyje. Dobra, pogadamy sobie z naszą panią doktor
What's going on? They were talking like they were in control.
i zakończymy ten odcinek.
Is it true the Joker escaped?
Unfortunately, yes. But not for long.
W następnym odcinku ratujemy ich aż dwóch.
I'd been studying Joker's case for months when he broke out. The warden was very specific.
Miejmy nadzieję.
He wanted Joker cured.
Bad publicity will affect his campaign for mayor.
That'll be the least of it. I almost forgot. They said they were moving through the facility, hunting down the other doctors.
Don't worry, Doctor. I rescued you first, and now I'll search the other rooms.
Mhm. Dobra.
You wait here.
Czyli uratowanie pani doktor było naszym ostatnim celem dzisiejszego dnia.
It's dangerous out there. More medical staff.
Także do zobaczenia za tydzień w kolejnych odcinkach serii Let's Play Batman. Trzymajcie się, papatki!